Cześć, z tej strony Wiktor. Postanowiłem nagrać dla was odcinek, ponieważ bardzo długo mi nie było. Jak widzicie, nadal nagrywam przed telefonem, ale po jakimś czasie będę starał się coś z tym zrobić. Dobrze, a my przejdźmy do gry. Zagramy sobie w starcie. Dobrze, respawnimy się. Dobra, tutaj już gość z bólem wyłazi. Nawalamy go. Ogólnie jeśli gracie w starcie, to polecam wam Szelkę, bo ona właśnie tak z bliska dużo wali. Albo jeśli SHELLY wam nie odpowiada, macie do dyspozycji Bulla, który podobnie gra. Ogólnie trochę sobie ostatnio pograłem w Brawla, żeby nabić pucharków. I ostatnio tepnął mi się też Karl. Tutaj już połowa osób zdadała. Ale trzeba nadal uważać pomimo to. Tutaj ktoś szykuje nas zasadzkę. Tej SHELLY na szóstce, więc jest niewesoło. Musimy się schować. Ogólnie słabo z tym też zacząłem, bo nie wiem, od samego początku się zacząć nawalać. Już tutaj gościu mnie goni. Ale postarajmy się o jakiekolwiek miejsce. O kurczę, ale teraz mnie chmury tutaj złapały. Ubrało mi dwa tysi. Dobrze, uciekliśmy. Zabiliśmy też jednego gościa, więc na razie mamy gwarantowane drugie miejsce, więc jest naprawdę spoko. Teraz się trochę tutaj z nim pobawimy. Bo w sumie i tak już mamy drugie miejsce i sześć pucharków gwarantowane. Dobra. Mamy drugie miejsce. osiem pucharków, także na dobry początek jest całkiem spoko. Hmm. Zagrać zadymy? Nie, już nie będę was zanudzał tą zadymą. To zagrajmy sobie może zbiory klejnotów.
W zbiorach klejnotów jest ciężko, ponieważ jak już się ma na przykład dychę, zacząć odliczanie do wygranej danej drużyny, no to może gdzieś kampić. Tak, także może być czasami niewesoło. Nam się ładuje. Ruszamy. Tutaj zaczęli z grubej rury i kilka osób od nas dodało. Bierzemy klejnotki. To już mój kolega ma trzy. Także na dobry początek jest całkiem spoko. Klejnot. Tutaj uderzę z ulta. Muszę uciekać, bo mam mało expa. A Colt nie ma zamiaru przestać nacierać. Tutaj Nita zrespiła niedźwiedzia. Widzicie, jak ta SHELLY w ogóle dużo wali? tysiąc czterysta czterdzieści. Przecież naprawdę w niektórych momentach SHELLY staje się potworem. Tutaj przepędzamy Colta z naszego pola. Także polecam wam grać SHELLY, bo naprawdę niby taka słaba się wydaje, a w niektórych momentach to ona po prostu staje się takim, no, potworem. Wręcz można powiedzieć. Tutaj już jest odliczanie, więc chyba przegraliśmy. Niestety wydaje mi się, że tak. Niestety nasi przeciwnicy okazali się mocniejsi i przegrywamy. Ale my się nie mamy czym przejmować. A może zajrzymy sobie do sklepu, zobaczyć, czy, co tam jest. Spokojnie, jeszcze będziemy grali. Odbieramy dwa pasy za darmo. Nie, dziękuję. Różne ciekawe postacie. Ja najbardziej chciałbym mieć mroczny, mroczny rycerz Jessie, ponieważ no, wygląda naprawdę kozacko. A jest pewnie jeszcze mocniejsza niż kozacka. Więc naprawdę warto grać dużo w Brawla. Oczywiście nie zapominając też o lekcjach, no ale zawsze dla rozrywki można zawsze pograć tą grę. Na pewno lepsze to niż takie torebki. Dobrze, może włączmy aktualności.
Nie działają. Trudno. Dobrze. A my może zagrajmy sobie zadymkę. O kurczę, zapomniałem, że Shelly się nie bierze do zadymy. Jaki ze mnie gamoń. No ale trudno. Co mamy, tym gramy, się mówi. Nasi przeciwnicy nacierają i robi się pomału bardzo źle. Tutaj strzelimy. Tutaj trochę ubraliśmy expa naszemu przeciwnikowi. I o mały włos nie stracilibyśmy byśmy bramki. Także pomału robi się źle. Bierzemy piłkę. Nasi koledzy nas osłaniają jak najmocniej. Więc to dobry znak. Ruszamy. Niestety. Straciliśmy piłkę. Nasz kolega rusza. No niestety, ale trochę nie przemyślał tego uderzenia. No i mamy remis. Przejmujemy piłkę. Ruszamy. Jest. Zdobyliśmy bramkę. Także gra zapowiada się bardzo spoczko. Ale to tylko jedno prowadz-, jedna różnica bramek. Także nadal musimy się pilnować. Dałem. Dobrze jest na razie. Mój kolega z El Primo bierze piłkę. Ruszamy z atakiem. W ogóle co do tej grafiki nagrywania na tym telefonie, no to jest marnie. Ale będę starał znaleźć jakąś apkę na to i, że, i wtedy będzie lepsza ta grafika i lepsza widoczność. Także nie powinno być większych problemów po tym. Strzelamy, niestety piłka odbija się od muru, ale to już koniec rozgrywki. Wygrywamy. No i wszystko zapowiada się całkiem fajnie.
Tutaj klikamy. Niewiele zostało mi już do dużej skrzynki. Dobrze, ja się z wami żegnam. Yy, niedługo powinien się pojawić nowy odcinek z cyklu Brawl Stars. Ja zawijam telefon. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzach, a ja z chęcią będę nagrywał. Nie będą one się pojawiać za często, no bo wiecie, obowiązki szkolne wzywają, ale będę się starał. A ja się z wami żegnam. Cześć.